Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Fotografia koncertowa. E, Robercie, jak to się u ciebie zaczęło?
Jak się zaczęło? Najpierw była muzyka i to była od najwcześniejszych lat muzyka. Fotografia się zaczęła dużo później, a i z fotografią w zasadzie całe życie związane. Ja jestem tym szczęściarzem, zawsze to powtarzam, który z wykształcenia, z zawodu i z zamiłowania jest fotografem.
Mm, a jak ci się udało, myślę, że to jest najbardziej też interesujące dla tych, którzy, którzy próbują wejść w ten, w cudzysłowie, nie wiem, biznes, nie biznes, czy, czy pasję. E, jakie były twoje początki? Od czego zaczynałeś?
Od czego zaczynałem? Od, zaczynałem od e, fotografowania jakichś lokalnych. Znaczy ja zacząłem dużo wcześniej jeszcze analogowo, później przerwa, bo sobie wymyśliłem, że się zajmę rodziną. E, i, i później powrót, robienie jakichś e, lokalnych rzeczy. Nie mam na to recepty, bo u mnie, bo u mnie to, to się odbywało tak, że, że to mi, to tak snobistycznie zabrzmi, ale to mi proponowano współpracę przeważnie.
Ale to była taka współpraca, która najpierw zaczyna się na gruncie lokalnym, że na zasadzie, słuchaj, gramy koncert, czy byś porobił zdjęcia?
Tak, najpierw, najpierw to było tak, później wiesz, zobaczył ktoś tam, ktoś tam i później wiesz, jedna propozycja z redakcji, druga i...
No a teraz, no, trzeba powiedzieć nieskromnie, fotografujesz największych tego świata, zdarza ci się fotografować. E, tak jak wczoraj rozmawialiśmy, miałeś okazję być akredytowany do fotografowania chociażby zespołu Rammstein. E, wiem, że twoje zdjęcia są w cenionych periodykach, nazwijmy to branżowych, typu Gitarzysta, e, Perkusista, tam jest chyba Jazz Forum, tam jeszcze jest kilka, kilka innych periodyków.
Znaczy Jazz Forum nie, ostatnio Interia też, nie?
O, Interia.
No i wcześniej jak agencyjne, no to i w Wyborcy się trafiały i w, i w tych, tych, tych wszystkich różnych rzeczach, z tym, że z agencyjnymi w tej chwili jest lipa, nie? Więc więcej czasu poświęcasz na opisanie tych zdjęć niż dostajesz za nie pieniądze, więc w ogóle z tego zrezygnowałem.
Mhm.
Ej, z perkusistą była w zasadzie taka największa współpraca, która trwa do dzisiaj i zdarzają się sesje W tej chwili już tak bardziej, głównie dla Interia, z perkusistą sesje takie, nie wiem, no przyjeżdża jakaś gwiazda, idziemy przed koncertem zrobić sesyjkę, wywiad i tak dalej.
Mhm. E, jakbyś miał przy, przed tym jak stanąłeś z obiektywem, co zrobił na tobie największe wrażenie? Albo coś, co, co ci zapadło w pamięć jako, jako właśnie nie, nie tylko jako człowiekowi, tylko też jako osoba, która, która używa aparatu fotograficznego.
A kurde, trudne pytanie.
Ja, <laughs> nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
<laughs> Ej, wiesz co, nie wiem, nie, nie, nie. Znaczy, może powiem tak. Są osoby, którym zdjęcia robią się same, są osoby, którym trudno zrobić zdjęcie.
To kto jest takim trudnym zawodnikiem na przykład?
Nie jestem w stanie wymienić tutaj, to za, za dużo tego było. Generalnie jak się dzieje na scenie, znaczy światło, to jest najważniejsze, bo nie zawsze to jest wczoraj na przykład w cerkwi.
Mhm.
Eee, ale jak się dzieje dużo fajnego na scenie, to, to wtedy jest fajnie. Fajnie jest też, uwielbiam fotografować małe koncerty, gdy mogę robić te zdjęcia w zasadzie na całym koncercie, nie? Tylko żeby nie przeszkadzać, nie robić. Wtedy, tak jak na dużych koncertach mamy tam z reguły te pierwsze dwa czy trzy, czy czasem jeden utwór do zrobienia, tak na małym koncercie, gdy jestem zaproszony i mogę fotografować cały, to w zasadzie na początku nie robię zdjęć, bo to wszystko się rozkręca później.
Mhm. A,
Jeszcze zawsze mamy takie powiedzonko, że złośliwi świetlicy, złośliwe świetliki świecą lepiej jak sejdziemy.
e, a, bo mówię, często jest taka przyjęta zasada na koncertach, że są te na zasadzie trzy pierwsze utwory albo dwa utwory z fosy i że tak powiem, panom już dziękujemy i, i paniom za, z aparatami, a potem się okazuje, że to show tak naprawdę właśnie, nie wiem, trwa po pierwszej godzinie i wtedy jest największa ta petarda, nie?
Tak, ale zdarzają się, to na przykład na Offspring kiedyś robiliśmy tam piąty, szósty, nie? Ostatnio na Rammsteinie robiliśmy bisy, nie? To tak ee, niektórzy do tego podchodzą troszeczkę inaczej, ale z reguły jest to właśnie ten pierwszy, pierwszy, drugi. To też jest takie, ja mam wrażenie, że te światowe gwiazdy, one mają świadomość, często, nie zawsze, bo czasami to złośliwie jest, że właśnie te fajne rzeczy i fajne poświecenie jest jednak na początku, gdy, gdy są fotografowie. Niedawno z...
thirty Seconds to Mars. Jared Leto nagle coś pokazuje do nas, nie wiem, o co chodzi, a on nas zawołał na scenę. Zawołał nas na scenę, ja go fotografowałem z metra szerokim i wszedł, zrobił po prostu, zaświetlili światło na widownię i były zajebiste zdjęcia.
E, czy masz w swojej kolekcji zdjęcie, które wiesz, że to jest twoje takie, wiesz, dzieło życia, takie opus magnum, że już po tym wiesz, że już nie ma szans zrobić lepszego zdjęcia?
Nie. I w ta, na takie pytanie zawsze odpowiadam e, cytatem z Mleczki, który powiedział, że nie może mieć żadnego swojego rysunku u siebie w domu, bo przy każdym przejściu by coś poprawiał. Więc po prostu za każdym razem, jak mi się wydaje, że to jest to, to za chwilę już zaczynam dostrzegać coś innego.
Czyli jest to nieustanne samodoskonalenie e, siebie i wyczekiwanie, że ten jeszcze najlepszy moment jest przed tobą.
To jak w każdej pracy, jeżeli podchodzisz do niej sumiennie.
Co byś radził początkującym fotografom, jeśli chodzi na przykład o zakup sprzętu? Bo czasami się zdarza tak, przeglądając fora, że tam pada zestaw niestartowy, jakiś tam kitowy firmy na C czy firmy na N, tylko od razu musisz mieć siedemnaście teleobiektywów i tak dalej. Jak to faktycznie wygląda? Czy rzeczywiście trzeba być tak obładowanym sprzętem, żeby, żeby zrobić dobre zdjęcie?
Faktycznie to świat się zmienił bardzo i stać ludzi na różne dobre sprzęty. Myśmy zaczynali od, od naprawdę tanich, prostych rzeczy. Dzisiaj ludzie pozwalają sobie na jakieś wybitne. Generalnie recepta, ja używam, mam ze sobą dwa body. Na jednym mam siedemnaście trzydzieści pięć, na drugim siedemdziesiąt dwieście i to jest w zasadzie podstawowa rzecz, która wystarczy. Głównie ten siedemdziesiąt dwieście. Szerokie, fajne są, tylko nie zawsze się da zrobić, jak masz, wiesz, wysoką scenę. No i jak dostanę w rozpisce, że dzisiaj robimy sfocha, no to jeszcze sześćsetkę biorę.
Czy... Bo teraz na przykład dużo osób przychodzi na koncerty, robi zdjęcia telefonami. Czy dla nich masz jakieś rady? Bo czasami miałem wrażenie, że osoby jak trafią odpowiedni moment, to nawet, nawet zwykłym aparatem w komórce są w stanie zrobić genialne, genialne zdjęcie. Ja sam mam takie poczucie, że tu w Cieszanowie w swojej prywatnej kolekcji mam jedno zdjęcie z jedną z gwiazd, kiedy był na scenie, że później, gdy się, gdy się spotkaliśmy z tym artystą, on nas poprosił o to zdjęcie do swojej kolekcji, co było dla, dla nas bardzo wyjątkowe, a było zrobione zwykłą, zwykłą, zwykłą komórką.
I tak, bo te aparaty w telefonach są coraz lepsze.
Zdjęcie z koncertu. <clears throat> Jak zacząłem współpracę z perkusistą, zacząłem robić jakieś fajne rzeczy, no bo to jest dynamiczne, prawda, coś, żeby pokazać tą dynamikę. I naczelny <laughs> Maciek mówi, stary, to ma być kuźwa nieruchome, ostre, bo ludzie chcą widzieć tego człowieka i tyle. Nie, nie chcą widzieć artystycznych fajerwerków. E, więc y, to ja cały czas uczę fotografii też. I jak się ktoś zadaje takie pytanie, przychodząc na zajęcia pierwsze i zadaje takie pytanie, jak ty, jaki sprzęt ma kupić, ja mówię, możesz zacząć telefonem. Możesz zacząć telefonem, dzisiaj naprawdę telefony są niezłą rzeczą. Nie inwestuj w coś, co jeszcze nie wiesz, czy, czy, czy ci sprawi frajdę. Natomiast fatalne jest to, że ci, którzy wejdą z tymi telefonami do fochy, ustawią się gdzieś tam, wystawią je do góry i stoją w jednym miejscu i nie masz szansy na przykład gdzieś tam zrobić zdjęcia, bo ci zasłania. Nie?
E, e, rozmawiamy tutaj o, o sprzęcie, rozmawiamy o, o wykorzystywaniu chociażby telefonów i paru innych rzeczy. A kto je, jeżeli miałeś oczywiście takie inspiracje, kto z fotografów był dla ciebie takim, powiedzmy sobie, niedoścignionym wzorem, albo na zasadzie wiesz, że fotografie tej osoby są, no, boję się słowa użyć, genialne, tak? Albo zawsze powodują, że jak widzisz, jak on robi zdjęcia, że to, że masz, wiesz, gęsią skórkę.
Znaczy, są tacy fotografowie, ale to nie, nie fotografii koncertowej. No, generalnie, żeby jak robisz zdjęcia i chcesz robić dobre zdjęcia, to oglądaj te zdjęcia, prawda? Oglądaj dużą ilość, nie na zasadzie tak jak teraz się ogląda, że ciach, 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 tylko przyglądnij się im, zastanów się. Będąc w branży zdarzają się fajne sytuacje, bo kiedyś odezwał się do mnie jakiś fotograf, nie? Polubiliśmy się, zaczęliśmy sobie komentować, to był z Meksyku gość, kiedyś trafiło do mnie jakieś takie zestawienie topowych fotografów muzycznych na świecie, no i on był tam w pierwszej dziesiątce, nie? I opisy, komentujemy sobie swoje zdjęcia, korespondujemy i to...
To wynika z tego, że fotografia łączy i można nałapać kontakty na całym świecie. Jak dobrze pamiętam, chyba fotografowałeś też byłego perkusistę Slayera Dave'a Lombardo.
Tak, z Dave'em mieliśmy bardzo przyjemną sesję i, i później bardzo fajną pogawędkę i nawet udało się zrobić mi zdjęcie, co zawsze Maciek się śmieje, że jak mi robi po jakimś takim wywiadzie zdjęcie z jakąś gwiazdą, to zawsze mam albo zamknięte oczy, albo gdzieś się odwrócę nie tak. Nie lubię być z drugiej strony obiektywu.
E, no, doświadczyliśmy sami tego, szukając zdj- twojego zdjęcia i, i nagle okazuje się, że wszędzie ten słynny fotograf Robert Wilk albo stoi tyłem, albo twarz zasłonięta e, o, obiektywem, będą, będą, będąc w pracy.
Słynny to przesada. Nie?
No, no, Robercie, no, no trzeba powiedzieć wprost, no, biorąc pod uwagę twoje zdjęcia, to gdzie się one pojawiają, z kim masz kontakty i to, że e, pojawiłeś się, zresztą to jest fajna anegdota, jak e, z koncertu Rammsteina, może przytoczysz, gdzie, gdzie ciebie wypuszczono na koncercie Rammsteina?
No, był taki jeden koncert na Stadionie Śląskim, znaczy to nie tylko mnie, to całą grupę fotografów. Nie wiem, czy ktoś z was był na, na koncercie Rammsteina, oni mają taką nad fochem taką małą scenkę, gdzie tam support czasem gra i oni w czasie koncertu tam przechodzą i później na tych pontonach wracają. No i przeciągał się początek koncertu, support skończył grać, zeszli i to takie wejście do, na tą scenę jest z takiej klapy w środku tej sceny, nie? No i myśmy mieli stamtąd robić zdjęcia, więc nas wpuścili tamtędy, a że już tam było napięcie, oczekiwali, myśmy się pojawili, a tu ło, cały stadion.
Czyli po, podziękowania dla, dla fotografów od całego, całego stadionu, Stadionu Śląskiego, no to robi, robi e, wrażenie.
Tak.
A właśnie, czy jak masz zespół, który jest na scenie, gdzie jest powiedzmy sobie całe to tło, anturaż, pojawia się, nie wiem, pirotechnika i tak dalej, na ile jest to wyzwanie dla, dla ciebie jako fotografa, żeby się wstrzelić w ten idealny moment?
E, no nie zawsze się uda, prawda? Ale jak y, obserwujesz, co się dzieje na scenie, jak e, próbujesz trafić, a nie wejść i seryjnie zrobić trzy tysiące zdjęć, z których tam próbujesz coś później wyciągnąć, no to się udaje. Nie zawsze, ale na przykład zdarzają się to, i to jest genialne, jeżeli chodzi o Iron Maiden, bo zawsze robi z nami przed koncertem spotkanie menadżer trasy i mówi nam, w tym momencie wyskoczy, w tym momencie wbiegnie tu, w tym momencie będzie pirotechnika i dokładnie nam opowiada, co przez te pierwsze trzy numery, które możemy fotografować, będzie się działo na scenie. To już jest duża, bardzo duża podpowiedź.
E, Dużo zespołów podchodzi właśnie w taki sposób profesjonalny jak Iron Maiden do, do tego, że pojawiają się fotografowie, którzy będą no niejako promotorami poszczególnych zespołów muzyków, nie wiem, w pismach, w, na stronach i tak dalej.
Bardzo różnie to bywa. Ja mam wrażenie, że czasami złośliwie i, i niefajnie, Eee, no tak jak pytałeś o, o nieprzyjemne, to, to sobie przypomniałem teraz, że z Fishem na przykład. On takie rzeczy powiedział... Z...
Fish z Marillion?
Tak, takie rzeczy powiedział e, ze sceny do nas fotografów, że miałem ochotę wyjąć kartę i rzucić nią w niego. Bardzo to było niefajnie, zarzucając jakieś dziwne rzeczy, kląc, kl, klnąc mocno na nas. Nie, niefajne to było, niefajne.
Czyli krótko mówiąc, muzycy, oprócz tego, że szanujcie obsługę sceny, szanujcie też fotografów, którzy was promują.
No, generalnie tak, chociaż mam wrażenie, że nie rozumieją. Zauważam też taką tendencję, która kiedyś była, że duże gwiazdy zaczynają jeździć z jednym fotografem, który im robi zdjęcia i, i, i nie ma akredytacji fotograficznych. I to zaczyna wracać ten trend.
Ta, taki trend, gdzie już nie ma możliwości wejścia, e, ponieważ tu, tu mówimy o akredytacjach.
Tak.
Co byś polecił młodym fotografom, którzy starają się o akredytację? Tak, ponieważ mówię, z naszej perspektywy biorąc Cieszanów Rock Festiwal, my dostajemy mnóstwo zapytań, ale często to, nie, nie chcę użyć określenia no name, ale bardzo się okazuje, że to jest na zasadzie robienie do swojego prywatnego albumu, a nie wyjście na zewnątrz. Jest kilka nazwisk, z którymi współpracujemy od lat i dobrze wiemy, że to działa w dwie strony.
No kiedyś nawet było jak agencyjni fotografowie, którzy sprzedawali. Dzisiaj te akredytacje dużych gwiazd najczęściej jest to umowa, że tylko do jednego medium, z którego jest akredytacja. Kiedyś dużo się sprzedawało do agencji, ale jeżeli przychodził, starał się o akredytację fotograf agencyjny, to on musiał zapłacić za tą akredytację. I generalnie, żeby się gdzieś dostać, to albo zbuduj jakieś portfolio, które samym portfolio zachęcisz do tego, żeby dostać tą akredytację, albo staraj się zaczepić gdzieś w jakiejś redakcji, portalu. Dzisiaj pojawiło się dużo naprawdę dobrych, dobrze piszących blogów, z, który, z których też dostają akredytację.
Wspomniałeś o portfolio. Co takie dobre portfolio powinno zawierać?
I to też kiedyś usłyszałem taką opinię, że fotograf nie powinien robić, wybierać zdjęć do swojego portfolio. Powinien to ktoś, bo podchodzi często do różnych zdjęć bardzo emocjonalnie i ono jest jako zdjęcie mniej wartościowe niż mu się wydaje, prawda? Bo, bo, bo z tym wiążą się jakieś emocje i tak dalej. Więc generalnie kogoś, poprosić kogoś, kto ma pojęcie o fotografii, żeby, żeby pomógł zbudować takie portfolio, przeglądając zdjęcia. No a im szersze, im, im lepsze, tym, tym, tym lepiej.
E, słuchajcie, kochani, czy macie jakieś pytania do Roberta? Ja, ja to też specjalnie robię dla was, żebyście mogli z nim też, e, ponieważ ta, ta rozmowa będzie się powoli zbliżała ku, ku końcowi, my też odczuwamy presję festiwalową, która na nas ciąży. E, jeżeli macie ochotę z nim porozmawiać tutaj, to, to zapraszam do, e, do rozmowy. Ja, Robert, tobie dziękuję za ten czas i za to dwadzieścia minut, bo dla mnie też jako osoby, która podziwia fotografię koncertową e, i, i też trochę ocenia w tej zasadzie, chciałbym mieć to zdjęcie w domu na zasadzie jak obraz, al, albo nie chciałbym być, bo, bo tak ja to na przykład prywatnie postrzegam. No też mi pokazuje, że to nie jest łatwy kawałek, kawałek chleba i to niestety mam wrażenie, że tak jak w większości takich zawodów, które wymaga pewnego rodzaju rzemiosła, no chyba kluczowa jest pasja.
I, tak, i podejście do, do tego. No bo czasami dzisiaj sprzęty są dobre i wydaje się niektórym, że, że kupią sprzęt, wejdą i będą robić te zdjęcia na scenie. No, jak oglądamy zdjęcia, kompletny laik jak ogląda zdjęcie i mówi, o to jest ładne, a to jest nieładne i, i on się nie zastanawia dlaczego. Ale ja jestem prawie pewien, że to ładne jest zrobione przez kogoś, kto wiedział, jak je skomponować, jak światło wykorzystać i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, i do koncertowych zdjęć też podchodzę tak, że nie na siłę, nie wszystko ma być.
Rozumiem, że trzeba,
Światło ma być ekspresja, ma być...
ma być dynamika i trzeba się liczyć z tym, że gro zdjęć to będzie odrzut.
Tak.
Okej. Dobra, ja dziękuję za tą, za tą rozmowę w gronie, w gronie tutaj widzę fotografów jednej i drugiej, widzę część trzyma komórki, część aparaty. Eee, mówię, jak macie ochotę porozmawiać z Robertem, to, to zapraszam, a później zapraszam na spotkanie z Łydką Grubasa i z zespołem Lej Mi Pół. Do zobaczenia.
Dziękuję.